Dzień dobry. Witam Was cieplutko w ten słoneczny październikowy dzień w kolejnym czytaniu miesięcznym. Dziś będziemy omawiać listopad 2022. Ja jestem Monika, dla osób, które są tutaj po raz pierwszy, a kanał to MoMA Tarot i Runy. Jak zwykle chciałabym Wam bardzo podziękować za Waszą obecność tutaj i za współtworzenie tej przestrzeni i tej społeczności. W ramach zdrowej wymiany za czytania, które dla Was robię, proszę o subskrypcję, komentarz, łapkę w górę oraz udostępnienie tego filmu. Osoby zainteresowane czytaniem prywatnym, na przykład prognozą na rok 2023, kontakt do mnie znajdą w opisie tego filmu. Mailowo można się również ze mną kontaktować w sprawie indywidualnych lekcji tarota bądź run. Moją pracę możecie również docenić poprzez wpłaty PayPal. To jest czytanie dla zodiakalnych strzelców. Kochani, wszystkim listopadowym oraz oczywiście grudniowym strzelcom życzę wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Najpierw wylosuję dla Was runy na ten miesiąc. Thurisaz. Runa waleczności, męstwa, odporności, wytrzymałości, dyscypliny. Runa zapowiada albo Waszą postawę, albo pojawienie się w Waszym życiu w tym miesiącu kogoś dominującego, autorytarnego, reprezentującego odporność psychiczną bądź fizyczną, albo i to, i to. Pojawienie się w Waszym życiu osoby silnej, autorytarnej, wymagającej, dyscyplinującej, sprawdzającej, oceniającej Was. Osobę typu przełożony, szef, urzędnik, reprezentant wyższych instytucji, takich opresyjnych, represyjnych, osobę mundurową. Także możecie mieć na przykład do czynienia z jakimś przystojnym policjantem bądź policjantką. W Thurisaz możemy mieć do czynienia z sytuacjami o charakterze zawodowym lub prawnym, czy też urzędowym. Dlatego runa ta mówi o konieczności przystosowania bądź też dostosowania się do jakichś reguł, procedur, wytycznych. Przypomina o zabezpieczeniu dóbr materialnych, o zabezpieczeniu swojego stanowiska, swojej pozycji, swoich praw.
Jakiekolwiek umowy będziecie podpisywać w tym miesiącu albo ustalenia będziecie przeprowadzać w listopadzie, to runa ta zaleca wnikliwość, dociekliwość, zawarcie wszystkich koniecznych zapisów w tych umowach. To jest runa asertywności, obrony, ochrony siebie. Zachęca do odważnego podejmowania wyzwań, może zapowiadać awans, spodziewanie się awansu, liczenie na awans. Może też mówić, że będziecie zmuszeni, czy też znajdziecie się po prostu w takiej sytuacji, gdzie będziecie musieli dokonać wyboru pomiędzy jedną opcją a drugą. Możecie też podejmować kilka prac jednocześnie. Wykażcie się w tym miesiącu determinacją, ponieważ możecie faktycznie liczyć na podwyżkę bądź też jakąś nobilitację. Ok. Możecie też zostać wyniesieni do pozycji kierowniczej, zarządzającej, co łączy się z przyjęciem na siebie odpowiedzialności za kogoś, bądź też za jakiś projekt, za jakieś przedsięwzięcie. W tej runie sprawujemy władzę. Zobaczymy, co ma Wam do powiedzenia w takim razie taort. Drogie strzelce. Trzy miecze. Nie mam pazurków. 10 mieczy i rycerz buław. O coś będziecie się musieli wykłócić, o coś zawalczyć, żeby coś wartościowego, oczywiście w Waszej ocenie, uzyskać. Trójka mieczy może mówić o tym, przy dziesiątce mieczy, że miażdżymy konkurencję, że dopuszczamy się działań, albo osoby w naszym otoczeniu dopuszczają się działań nie do końca fair, nie do końca czystych, nie do końca uczciwych. Tak jak na tej trójce mieczy ktoś oferuje dwa miecze, a trzeci miecz za sobą chowa.
W trójce mieczy ktoś cierpi, ktoś czuje się pokonany, ktoś czuje się zdradzony, a więc też mogą być tutaj takie sytuacje. Możecie mieć do czynienia z tym rycerzem buław, który jest niezwykle aktywną, odważną i dynamiczną jednostką. Niezwykle również ambitną. To jest typ zdobywcy, a więc może ta karta reprezentować Was, albo może też pokazywać kogoś w Waszym otoczeniu, kto rzutem na taśmę deklasuje konkurencję. Kto działa szybko, brawurowo i z zaskoczenia. Być może to jest sugestia dla Was, być może z taką osobą przyjdzie Wam w tym miesiącu się zmierzyć. Miłość w listopadzie dla Strzelca. 10 monet, 10 kielichów, siła i głupiec. Dwie dziesiątki, 11 i 22. <laughs> Bardzo fajny okres miłości. Naprawdę. Oczywiście te karty u niektórych z Was mogą sugerować, że coś się kończy lub właśnie się zamknęło i będziecie wchodzić w jakąś nową fazę w sferze miłości, w jakiś nowy związek, w jakąś nową znajomość. Ta znajomość może mieć charakter wyłącznie fizyczny. Mamy kartę żądzy, czyli wchodzicie w jakąś relację wiedzeni potrzebami cielesnymi, też fajnie. Mogą tutaj też być pobudki finansowe, materialne. Ta dziesiątka monet na wejściu to jest karta dominująca. Może mówić o tym, że jesteśmy zainteresowani partnerem, partnerką, bądź jesteśmy obiektem zainteresowania z uwagi na nasze przymioty fizyczne, bądź też z uwagi na nasz stan posiadania. Niemniej jednak wygląda to bardzo pozytywnie, bo nawet jeżeli zaczyna się od seksu, czyli niejako od końca, <laughs> to są to karty zapowiadające stałość. Możemy też zacząć coś od początku, nawet jeżeli rozpoczęliśmy to od Nie tej strony, co powinniśmy. Chociaż ja nie lubię słowa powinność, ale wiadomo, że w różny sposób każdy z nas myśli. Ta dziesiątka kielichów przy dziesiątce monet pokazuje, że nawet jeżeli kierują nami inne pobudki niż emocjonalne, te uczucia też mogą się pojawić. Oczywiście, że te dwie dziesiątki na początku u niektórych z Was mogą pokazywać sytuację, że zanim cokolwiek się zacznie, już się zdąży skończyć. Jak najbardziej. Niemniej jednak będzie przyjemniej i fajnie. Po prostu. Te karty mogą też pokazywać, że u niektórych z Was podjęta zostaje decyzja o ślubie lub założeniu rodziny. Łączycie się z partnerem, dołączacie do partnera lub on do Was. Głupiec to jest podróż. Także żeby dopełnić jakiejś całości, żeby stworzyć związek, żeby założyć rodzinę, żeby osiągnąć jakąś pełnię, mamy dwie dziesiątki, musimy zmienić miejsce zamieszkania, decydujemy się na podróż, decydujemy się na ślub. Mamy tutaj zapowiedź zaręczyn, ślubów, spodziewania się dziecka, bądź też podróży, która jest konieczna, by połączyć się z partnerem. Bardzo ładne karty. U niektórych strzelców zodiakalny lew może odegrać ważną rolę. Może być waszym potencjalnym partnerem, partnerką. Co w sferze finansów i pracy? Sprawiedliwość, Królowa monet, Królowa kielichów i 8 buław. Stabilnie, bezpiecznie, dobrze. Budujecie jakąś stabilizację życiową, mam wrażenie. Jesteście w pracy, która daje Wam wystarczające dochody. Możecie liczyć również na na podwyżki, na premię, na docenienie. Jest tu w tej sprawiedliwości jakaś ocena, jakiś sprawdzian, jakiś półmetek, czyli na docenienie Waszej pracy, Waszego zaangażowania. Ta Królowa Monet coś Wam oferuje. Królowa Monet może symbolizować przełożoną, przełożonego, szefa, pracodawcę jako takiego. Jest to stanowisko i wynagrodzenie na miarę Waszych umiejętności i możliwości i też na miarę Waszych wymagań, potrzeb. W kontekście tych kart miłosnych, partnerskich, te karty w sferze zawodowo-finansowej mogą mówić o tym, że niektóre strzelce będą decydować o tym, jaka sfera życiowa jest teraz dla nich najważniejsza. Czemu poświęcali najwięcej uwagi i zaangażowania dotychczas. W tej sprawiedliwości jest takie rozpoznanie i podsumowanie. A czemu od tego momentu chcą się bardziej poświęcić, w co bardziej chcą zaangażować. Czyli jest tutaj takie rozstrzyganie, decydowanie o tym, czy sprawy zawodowe stawiam od tego momentu na pierwszym miejscu, czy też są to sprawy partnerskie, sprawy rodzinne. Jeżeli faktycznie będziecie tutaj decydować o założeniu rodziny, bądź też o wejściu w jakieś stałe partnerstwo, czy też formalne partnerstwo, co wiąże się z przyjęciem na siebie jakiejś odpowiedzialności za partnera, za partnerkę oraz potencjalnie za dzieci. Chodzi tutaj o stabilizację, chodzi tutaj o rozdysponowanie też posiadanych sił. Bardzo fajne, bezpieczne karty. Królowa Monet, Królowa Kielichów mogą mówić również o matce, która coś Wam oferuje, która Was wspiera finansowo, bądź też która będzie wymagać od Was więcej uwagi w tym miesiącu. Przy sprawiedliwości może chodzić o sytuację, gdzie trzeba będzie mamę bądź też rodzica, opiekuna do lekarza lub też do diagnosty. Być może będą się wiązać z tym jakieś wydatki, czyli ktoś bliski będzie potrzebował pomocy finansowej w kontekście spraw zdrowotnych, czy też jakiegoś leczenia, jakiegoś uzdrowienia, tak? Może tutaj też chodzić o sprawy urzędowe, czyli tego typu osobie trzeba będzie pomóc, bądź też taka pomoc zostanie Wam zaoferowana. Samodzielne matki, samodzielni tatusiowie będą załatwiać albo opiekunkę do dziecka, albo będą się starać o jakieś dotacje dofinansowania z urzędów. Może tutaj też chodzić o alimenty. Szanse tego miesiąca. Kapłanka. A jakie są zagrożenia dla strzelca? Koło fortuny. Skorpion też miał koło fortuny w obszarze zagrożeń. Losowe sytuacje. Zabezpieczcie jakieś swoje dobra, jakąś swoją pozycję, jakieś swoje stanowisko, bo los jest tutaj nieprzewidywalny, tak? To nie jest tak, że pojawią się jakieś tragedie, kryzysy i dramaty. Nie, nie o to chodzi. Tym bardziej, że karty naprawdę, prognozę macie bardzo, bardzo dobrą na ten miesiąc. Niemniej jednak jakąś część na przykład swoich zasobów materialnych albo zakres obowiązków, za co jesteście odpowiedzialni na przykład w pracy, albo za kogo jesteście odpowiedzialni również w sensie partnerstwa, rodziny i tak dalej. Mam tu na myśli na przykład dzieci. Zabezpieczcie się jakąś część swoich dóbr, którą w sytuacjach losowych będziecie mogli wykorzystać, którą w sytuacjach losowych będziecie się mogli wesprzeć. Koło losu w tej pozycji również odradza pożyczki, kredyty, inwestycje, sponsoring, dotowanie, pomaganie komuś tak na dużą skalę, tak? Bo to jest karta Jowisza, więc mówimy tutaj o dużych wydatkach, dużych inwestycjach.
Koło losu też mówi o tym, że będziecie bardzo zajęci i może Wam tutaj zagrażać w tym miesiącu jakieś takie rozproszenie, rozproszenie myśli, rozproszenie działań, chaos, generalnie chaos. Przy tej arcykapłance, która jest tutaj informacją, jak należy działać i co Wam sprzyja, chodzi o fokus, o koncentrację, o wejście głęboko w jakiś temat, w jakąś dziedzinę, w jakiś zakres wiedzy, a nie traktowanie spraw i sytuacji, czy też zadań powierzchownie, bo to jest zagrożenie ze strony koła losu. Też koło losu ostrzega przed tym, żeby nie buntować się, nie wzbraniać się przed tym, co do nas przychodzi z zewnątrz, tylko stawić temu czoło. Bardzo możliwe, że ta Durisas się Wam przyda w tym miesiącu. Narysujcie ją sobie na dłoni, noście ją przy sobie, tak żebyście właśnie byli w tej ochronie, obronie skuteczni. Kapłanka mówi o tym, że szanse tego miesiąca to wiedza, podnoszenie kwalifikacji, pogłębianie jakiejś wiedzy, wiedza również ezoteryczna, także zapraszam do nauki tarota bądź run. Praca z podświadomością, ze swoją psychiką. Być może też będzie można właśnie pomóc osobie starszej w odgadnięciu przyczyny problemów zdrowotnych, problemów psychicznych, czy też problemów wynikających z podświadomości. Może Was w tym miesiącu pociągać wiedza tajemna, ezoteryczna, astrologia, psychologia, wszystko, co jest związane z psychiką. Tu jest takie rozpoznanie siebie, rozpoznanie również innych pobudek, które nimi kierują. Wszystko, co jest podświadome, wychodzi na jaw, bo arcykapłanka to jest też tajemnica. Jakaś tajemnica może się ujawnić. Posłanniczką, informatorką może być właśnie ta arcykapłanka, czyli jakaś osoba w waszym otoczeniu, która zdradza wam jakąś tajemnicę, jakąś wiedzę.
Jeżeli Wy lub ktoś w Waszym otoczeniu ma problemy zdrowotne, w tym miesiącu może się ujawnić, co jest tego przyczyną, ponieważ kapłanka pokazuje choroby trudne do zdiagnozowania. Poświęćcie też trochę więcej czasu, energii, zaangażowania starszej osobie ze swojego otoczenia. Być może kogoś wyciągniecie z jakichś stanów depresyjnych albo z jakiejś samotności. Jest to również szansa, żeby samemu wyrwać się z jakiejś samotności, z jakiegoś odosobnienia. Jest też szansa w tym miesiącu na odnalezienie jakichś zagubionych dokumentów, krewnych, informacji. To jest takie brakujące ogniwo, które się ujawnia w tym miesiącu i jest to swego rodzaju przełom. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę wspaniałego listopada i jeszcze raz wszystkiego najlepszego, strzelcy. Pa, pa!